Siemaneczko, witam Was na kolejnych poszukiwaniach, a właściwie to witamy, bo jestem już tutaj z moimi kumplami. Dzisiaj przyjechaliśmy na miejscówkę, gdzie ostatnio właśnie znaleźliśmy no, dużo tych naboi i dzisiaj mamy w planie tutaj przeczesać dobrze teren, bo coś tutaj na pewno się musiało wydarzyć ciekawego. Tak więc taki plan na dzisiaj. No to lecimy z tym koksem i widzimy się już za chwilę przy pierwszym sygnale. Jest już tam kopane coś. Idziemy zobaczyć. No i już wiadomo, co będzie chyba.
Patrz tu.
No.
Jest, nie? Głębiej.
O, Tu już dotykam, no, gdzieś.
Jest? Czekaj, tu złapię tak.
O, jest.
Ha!
Pyk.
Zaczyna się.
Pierwszy. Ciekawe, ile dzisiaj tego wpadnie. Ostatnio było 137 sztuk, a dzisiaj jest nas trzech. No to...
Pancerki fajne. Ale w jakim dobrym stanie jeszcze są, zobacz.
No, no. Niektóre w całych łódkach są jeszcze były, nie? Ze dwie czy trzy takie mamy całe sztuki. Dobra, jest pierwszy. Ja tam też jakiś sygnałek miałem. I podejrzewam, że też będzie to samo. Ło kurde, ty. Ale akcja. Od razu trzy wypadły. <laughs> No. I to były w łódce, kurde, ale uszkodziłem. Ej. Patrz, od razu trzy sztuki. Jeszcze były w tym, nie? Widać, że były w łódce, ale... Dobra. Tu na razie trzy sztuki. Okej. A tu następne. O, już widzę. Jeden. Dobra. Jest sztuka.
Szkoda, że nie w całej tym łódce, nie?
Aha. Patrz, następny.
Tam jeszcze.
Tam. Jasny gwint. Co tu się działo?
Ja już mam całą taszę.
Jasny gwint.
No. I następne. Ciekawe, ile dzisiaj, jaki dziś będzie rekord. Następny. Jest. Next. O, i next. Też były w łódce. Następny. Następny. No dzisiaj to się nakopiemy.
Tu guziczek.
Guziczek. <clears throat>
Na pewno w cholerę stary. Popatrz.
Uuu. Chcesz to trochę? Ale może nie tą metalową, może tą drugą chcę. No.
Czemu to jest gwóźdź?
No to jest taki dziabąk.
Aha.
Kurde, ale gumka widzę spadła z niego. No proszę.
Stary, stary, stary.
Co możesz wygrzebać właśnie tym dziabągiem.
Nie trzeba, stary, popatrz.
Aha.
W cholerę.
Wow.
Patrz.
Kurde, od czego to będzie?
Do kaszkietu jakiegoś, cholera wie.
Huh.
Stare takie guziki. Tu zobacz, jaki stary jeszcze ten system.
No. Wow.
Fajny, nie?
Zarąbisty, no. W końcu coś innego niż naboje.
Kurde, stary, to się chce szukać.
<laughs> Oho. Patrz, jak ładnie.
Gdzie masz te komary?
Zobacz.
Komary mnie wylatują.
Cała w łódeczce.
Zajebiszcza, ej. Patrz, jaki ładny kolor jeszcze. No stan jest idealny, ej.
Kurde. Patrz, jest cała łódeczka.
Ta łódka jest zajebista.
Co to?
Nie wiem, to wygląda jak bezpiecznik.
Ciekawe, ile dzisiaj tego naciupiemy, nie? <laughs> Dobra, zmieniamy miejscówę. Tu żeśmy przeczepali. Znów padło z jakieś 60, może 70 sztuk. Czyli razem jakieś 200. <laughs> Tylko 200 naboi. Także nic takiego. A tu mamy węża. Siemasz, wąż. Gdzie idziesz?
To mu mów po niemiecku, on cię nie rozumie po polsku.
Jaki fajny wężyk.
Lipa trzeba uważać, bo ze skręca też.
Joker nas prowadzi gdzieś tam do krainy zapomnienia. Ale musimy się przedostać najpierw przez takie bagno.
No, bo ja znowu orła nawiedzimy.
O.
Specjalnie buty przystosowane do
Dobra, jest nowa miejscowa.
Ja mam jeden sklep, ale to się podzielę.
Znaleziona. Sygnałek. Coś koło 60. Kulka. Kulka, ale coś musiała przygrzmocić. I to zdrowo. No, w końcu jakiś sygnał. Normalniejszy. 60. Czyli co? Albo łuska, albo nie wiem co. Łuska. Ej, łuseczka. Ślepaczek. A, o kurde. Taka. No. Nieźle. Niezła, nie?
To jest ten może...
Jeszcze jest dobra, powiem ci, nie?
Jakby się wyczyścił, to jeszcze dobro by było. To jest od tego.
<laughs>
To jest ta piła z tego, co w Halloween ten chodzi w tej masce.
O, i dobra. Tak. Jason. Po prostu Jason tu był i zgubił piłę. Coś koło 75.
Chyba jakaś obrączka, ptaszka. RF 350. 68 chyba, może to, albo 69, nie, 68 chyba rok. Aha. O, a co to jest? Ty, ale zapalniczka. Mam zapalniczkę. Kurde. Konkret. Chyba będzie trochę stara. <laughs> No nieźle, nieźle. No. Teraz mamy lunchtime. O. Proszę. Konserwka. Zarąbista. Mieloneczka. Do tego buła. I jest pięknie.
To się Joker zgubił.
No właśnie, Joker gdzieś się kurde zapodział.
Tam poczeka.
Gdzieś tam poleciał. Właśnie trwają poszukiwania Jokera. Wypatrujemy go <laughs> przez lornetkę, ale coś nie bardzo. Ani go nie widać, ani nie słychać. Wcięło normalnie go.
Zobacz tam, gdzie te dwa drzewa. Nie chodź w tę stronę.
Ale dzwonił, że znalazł monetkę.
Tam jest droga. Zobacz sobie tam.
Idzie nasza zguba. O. Proszę, jak wędruje. Dobra, pokaż co tam żeś
Masz konserwę.
wyhaczył. A tu czeka na ciebie bonusik taki, konserwka. Fajna monetka jakaś? O kurde.
No.
Tutaj takie znajdeczki.
Taką monetę, nie wiem co to jest. Dwójka może.
Oko. Jeden.
Jedz i rośnij. <laughs>
Masz widelca.
Konserwka jest pierwsza klasa.
To dla mnie wszystko.
Smacznego.
No, dzięki.
<laughs> No. Monetka mówisz, jest. No proszę. No.
Ale super. Kurna, ta jest zajebista.
Deutsche Mark, no. Jeden.
Tu jest stara droga.
Fajnie. Gratulacje.
Ale dziękuję.
Obok zaraz? Pewnie druga monetka.
Ty wiesz, nie wiem.
Ale mnie komary pocięły po głowie pięknie. Ach. Ile pokazuje?
Tak jak przedtem.
Czyli?
18. 18 do 23.
Ała, dziurę <laughs> mi zrobiłeś w głowie.
Sorry.
Spokój, to tylko dziura w głowie.
No, to nie ma się czym przejmować.
Nic ci takiego, zadrapanie. <laughs> Co to za jaja?
Nie mów, że to to.
No. <laughs> W sumie koło dwudziestki to tak u mnie jest przeważnie folia właśnie, ale jeszcze tam coś jest. No ale to chyba będą śmieci. Jak już takie coś wyszło, to... No kurde, przy takim drzewku
No.
mogłoby być coś fajnego, nie? No ale... O, masz tu.
Złoto.
Złoto jest.
Ja pierdolę. Patrz.
<laughs>
Ja nie mam.
Mamy złoto. No gratuluję.
Dzięki.
<laughs>
Taki fart. Patrz.
Samorodek. W końcu, po długiej przerwie, jakiś tam sygnałek 67. O, kulka. Ale taka większa. Taki większy kaliberek.
O, <laughs> ta? W nodze. A. Skurcz?
Ale spróbuję to wyprostować.
Gdzie? Pokaż.
No dalej.
<laughs>
Ale trzymie. Kurwa, zaraz się zemdleję pod Bogiem.
Boli?
I tam jest droga. Auto teraz jechało.
No my już jesteśmy prawie. Tam będzie gdzieś te naboje.
Puszcza, puszcza po trochu.
Ale jajca.
Ja pierdzielę. No teraz 4, 9, 4, 13.
Ale już miałeś na wierzchu chyba, nie? No chyba już widzę. Tadam.
Tadam, tadam, tadam. Super.
Piękny gwóźdź.
Cholernie stary.
Tak.
Jasny gwint.
No dobra, to jeszcze tylko ten. Ostatni nabój. Tak na... Żeby sobie poprawić ten morale. Oh. A może akurat wyjdzie znów z całą łódką. No. Wychodź malutki. O. Dobra, jest nabojek. Jeszcze go ładnie zgiąłem łopatą. No. I ten nabój zakończy dzisiejsze poszukiwania. Pyk. Także miejscówka została przyczepana dokładnie. Wyszło znów kupa naboi. Ale do tej pory nie wiemy, co tu się mogło wydarzyć. I chyba się już nie dowiemy. No ale co zrobić? Dobra, to na dzisiaj koniec. Pozdrawiamy Was i do następnego.
Do następnego.
Trzymajcie się, hej.